Rosja to kraj ogromnych kontrastów ekonomicznych, gdzie obok zamożnych metropolii istnieją miasta pogrążone w skrajnym ubóstwie i zapomnieniu przez władze centralne. 10. miejsce w rankingu najbiedniejszych miast zajmuje Kyzył, stolica Republiki Tuwy, gdzie przeciętne miesięczne wynagrodzenie ledwo przekracza 12 tysięcy rubli. To miasto położone w samym sercu Azji boryka się z chronicznym bezrobociem sięgającym 30% populacji w wieku produkcyjnym i całkowitym brakiem perspektyw rozwoju. Infrastruktura Kyzyłu przypomina czasy sowieckie, a większość budynków mieszkalnych nie była remontowana od kilkudziesięciu lat i znajduje się w opłakanym stanie technicznym. Mieszkańcy tego odizolowanego geograficznie miasta przeżywają na minimach socjalnych, często nie mając dostępu do podstawowych usług medycznych czy edukacyjnych na przyzwoitym poziomie. Na dziewiątym miejscu plasuje się Birobidżan, stolica żydowskiego obwodu autonomicznego, gdzie dawne marzenia o żydowskiej republice zamieniły się w ekonomiczną katastrofę współczesności. Średnie zarobki w Birobidżanie oscylują wokół 13 tysięcy rubli miesięcznie, co przy rosnących cenach towarów pierwszej potrzeby skazuje ludzi na wegetację w skrajnej biedzie. Miasto to charakteryzuje się masową emigracją młodych ludzi, którzy uciekają w poszukiwaniu lepszego życia do bardziej rozwiniętych regionów Rosji lub za granice kraju. Ósme miejsce przypada Groznemu, który mimo statusu stolicy Czeczenii i masowych inwestycji po wojnach czeczeńskich wciąż pozostaje miastem z ogromną liczbą ludzi żyjących poniżej granicy ubóstwa. Oficjalne statystyki mogą pokazywać pozorny dobrobyt Groznemu, ale rzeczywistość ekonomiczna przeciętnego mieszkańca wygląda zupełnie inaczej niż propagandowe obrazy w mediach rządowych. Większość ludności utrzymuje się z niewielkich zasiłków socjalnych lub pracy w szarej strefie, gdzie wynagrodzenia są minimalne i nie zapewniają godnego poziomu życia rodzinom. Siódme miejsce zajmuje Magadan, miasto położone na dalekim wschodzie Rosji, znane z tragicznej historii sowieckich łagrów i ekstremalnie trudnych warunków klimatycznych panujących przez większość roku. Średnie wynagrodzenie w Magadanie wynosi około 15 tysięcy rubli, co przy astronomicznych cenach produktów sprowadzanych z odległych regionów kraju czyni życie niezmiernie trudnym i kosztownym. Miasto to dotknięte jest masową depopulacją, gdyż młodzi ludzie uciekają przed beznadzieją i brakiem jakichkolwiek możliwości rozwoju osobistego czy zawodowego w tym izolowanym zakątku. Na szóstym miejscu znalazł się Narian-Mar, stolica Nienieckiego Okręgu Autonomicznego, gdzie pomimo zasobów naturalnych region pogrywa się w biedzie i niedorozwoju gospodarczym dramatycznych rozmiarów. Mieszkańcy Narian-Maru zarabiają średnio 14 tysięcy rubli miesięcznie, co przy ekstremalnie wysokich kosztach życia w tym arktycznym mieście skazuje ich na permanentne ubóstwo. Miasto praktycznie nie posiada połączeń drogowych z resztą kraju, a transport lotniczy jest tak drogi, że większość mieszkańców nigdy nie opuszcza tego izolowanego regionu.
Piąte miejsce w rankingu przypada Majkopowi, stolicy Adygei, gdzie pomimo umiarkowanego klimatu i położenia na południu Rosji, mieszkańcy borykają się z chronicznym ubóstwem i brakiem perspektyw. Średnie wynagrodzenie w Majkopie to zaledwie 11 tysięcy rubli, co plasuje to miasto wśród najbiedniejszych ośrodków miejskich w całej Federacji Rosyjskiej współcześnie. Bezrobocie w Majkopie jest endemiczne, a większość dostępnych miejsc pracy oferuje wynagrodzenia na poziomie minimum socjalnego lub niewiele powyżej tej granicy biedy. Czwarte miejsce zajmuje Nazrań, największe miasto Inguszetii, gdzie poziom ubóstwa osiąga jedne z najwyższych wartości w całej Rosji według wszystkich dostępnych statystyk ekonomicznych. Mieszkańcy Nazrania zarabiają średnio około 10 tysięcy rubli miesięcznie, co przy rosnących kosztach życia skazuje większość rodzin na egzystencję poniżej minimum socjalnego uznawanego przez władze. W mieście praktycznie nie ma dużych zakładów przemysłowych ani przedsiębiorstw oferujących stabilne zatrudnienie, a ekonomia opiera się głównie na transferach finansowych z budżetu federalnego.
Na trzecim miejscu plasuje się Magas, stolica Inguszetii. Miasto stworzone sztucznie jako symbol ambicji politycznych, ale będące w rzeczywistości pustym i pozbawionym życia gospodarczego ośrodkiem. Średnie zarobki w Magasie wynoszą około 11 tysięcy rubli, choć większość mieszkańców nie ma w ogóle stałego zatrudnienia i utrzymuje się z pomocy społecznej od państwa. Miasto to jest praktycznie wyludnione, składa się głównie z budynków administracyjnych i niewielkiej liczby mieszkańców, którzy nie znaleźli pracy w okolicznych większych ośrodkach miejskich regionu. Drugie miejsce w rankingu najbiedniejszych miast Rosji przypada Czeremchowo w obwodzie irkuckim, miastu górniczemu, które po zamknięciu kopalń pogrążyło się w gospodarczej zapaści i bezrobociu. Mieszkańcy Czeremchowa zarabiają średnio 9 tysięcy rubli miesięcznie, co jest kwotą niewystarczającą nawet na zakup podstawowych produktów żywnościowych dla przeciętnej rodziny w tym regionie. Miasto to charakteryzuje się masową emigracją, pustostanami w budynkach mieszkalnych i całkowitym upadkiem infrastruktury przemysłowej, która niegdyś stanowiła podstawę lokalnej ekonomii i zatrudnienia. Na pierwszym miejscu najbiedniejszych miast Rosji znajduje się Komsomolsk nad Amurem w obwodzie chabarowskim. Dawne, dumne miasto przemysłowe, które dzisiaj jest symbolem ekonomicznej degradacji i biedy. Średnie wynagrodzenie mieszkańców Komsomolska wynosi zaledwie 8500 rubli miesięcznie, co stanowi najniższy poziom dochodów wśród wszystkich większych miast Federacji Rosyjskiej obecnie. Miasto to powstało w czasach sowieckich jako ośrodek przemysłu lotniczego i stoczniowego, ale po upadku systemu komunistycznego jego gospodarka całkowicie się załamała, bez nadziei odbudowy. Dziesiątki tysięcy mieszkańców Komsomolska żyje poniżej oficjalnej granicy ubóstwa, a bezrobocie według niezależnych szacunków przekracza 50% ludności w wieku produkcyjnym i zdolnej do pracy.
Miasto to systematycznie się wyludnia, gdyż młodzi ludzie uciekają w poszukiwaniu lepszego życia, pozostawiając za sobą starszych mieszkańców bez środków do życia. Gospodarka Komsomolska opiera się dziś głównie na pomocy społecznej z budżetu federalnego, a próby rewitalizacji przemysłu nie przynoszą oczekiwanych rezultatów od wielu lat. Ten ranking nie jest jedynie zestawieniem liczb i nazw miast, lecz obrazem głębokich nierówności, które od lat kształtują codzienne życie w wielu regionach Rosji. Każde z tych miejsc to społeczność ludzi funkcjonujących w warunkach chronicznego niedoboru, gdzie brak pracy, niskie płace i upadek lokalnej gospodarki stały się normą, a nie wyjątkiem. Bieda nie jest tam przejściowym kryzysem, lecz trwałym stanem przekazywanym z pokolenia na pokolenie wraz z utratą wiary w możliwość zmiany własnego losu. Wyludnianie się miast, emigracja młodych i starzenie się populacji prowadzą do stopniowego zaniku życia społecznego i gospodarczego. Szkoły są zamykane z powodu braku dzieci, szpitale tracą personel, a lokalne przedsiębiorstwa upadają jedno po drugim. W ich miejsce nie pojawia się nic nowego, ponieważ inwestycje omijają regiony uznane za nieperspektywiczne, a pomoc państwowa ogranicza się do doraźnych transferów socjalnych, które nie rozwiązują żadnych strukturalnych problemów. Kontrast między oficjalnymi narracjami o rozwoju kraju a rzeczywistością tych miast jest szczególnie wyraźny. Podczas gdy w mediach państwowych mówi się o stabilności i wzroście gospodarczym, dla mieszkańców Kyzyłu, Komsomolska nad Amurem czy Czeremchowa codzienność oznacza walkę o przetrwanie i brak realnych szans na poprawę sytuacji. Rosja dużych metropolii i Rosja prowincji funkcjonują jak dwa oddzielne światy, połączone jedynie wspólną nazwą państwa, ale coraz bardziej oddalone od siebie pod względem poziomu życia, możliwości i nadziei na przyszłość. Subskrybuj kanał i oglądaj więcej materiałów pokazujących prawdziwe oblicze życia w Rosji.